Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Ostatnie dwa dni przyniosły nam super wygrane. Mam nadzieję, że i tym razem zdrapki pokażą swoją moc i przyniosą wysoką wygraną. Yy, mamy zestaw za czterdzieści pięć złotych. Mega Paradiso, rubiny, szafiry, białe złoto, dziesięć razy kasa oraz neonowe trzynaście. Zacznę sobie tak, jak mam ułożone. Zdrapka ma numer dwudziesty piąty. Szukamy trzynastki. Mamy czterdzieści jeden, dwadzieścia trzy, czterdzieści, dwadzieścia sześć, czternaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, dwadzieścia cztery i trzydzieści dwa. Niestety kontrolne, różne. Zdrapka przegrana. dziesięć razy kasa z numerem czterdziestym drugim. Wygrywają siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy oraz jedenaście. osiemnaście mamy, dwanaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, piętnaście, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i dwadzieścia dziewięć. Kontrolne mamy również różne. Białe złoto numer dwudziesty trzeci. Tutaj wygrywają dwadzieścia dwa, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt sześć oraz pięćdziesiąt osiem. Nasze trzydzieści sześć, już myślałam, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia siedem, trzynaście, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści pięć, same oboki, dwadzieścia cztery i dziewiętnaście. Tutaj również pusto. Rubiny, szafiry z numerem pierwszym. Nigdy w tej zdrapce nie udało mi się nic wygrać, dlatego czy ją odczarujemy? Zaraz się okaże. dziewiętnaście, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści siedem, czternaście i dwadzieścia trzy poszukujemy. Nasze czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści osiem, szesnaście, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści dwa, chyba nic z tego nie będzie. czterdzieści trzy, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt pięć i dwanaście. Tutaj mamy pusto. Kontrolne. Patrzcie, wydrapię całe. O, różne. Nic nie pominęłam. No i co? Gwiazda Mega Paradiso, najdroższa zdrapka w naszym dzisiejszym zestawie z numerem siódmym. Ostatnio mi w niej nie szło. Jak będzie teraz? Zaraz się okaże. Trzymajcie kciuki. Ryba i pelikan. Tutaj tukan, pelikan. Wszystkie symbole są tak do siebie podobne. Tacos i krewetka. Następne piłka i lody. Kolejne motyl i pomidor. Sombrero i awokado.
I tu mam jeszcze awokado. Przy tej zdrapce pełne skupienie. Palma, gitara. Bo łatwo jest cokolwiek pominąć. Mamy gitarę. Tutaj palmy. Kolejna. I tutaj. I dokładamy gitarę. No, co to będzie, co to będzie? Krab i iguana. Dwie iguany, a kraba nie ma? Niemożliwe, jest tutaj. Ośmiornica i mango. Nie, to cytryna. I ostatnie cztery. Balsam, meduza. I chwila prawdy. Księżyc, maska. Chyba nic z tego nie będzie. No niestety, kontrolne powinny być różne. Niestety ta zdrapka chyba mnie za bardzo nie lubi, chociaż premiera poszła całkiem fajnie. Ale dzisiaj odcinek na z samymi pustakami. Nie wygraliśmy nic, straciliśmy czterdzieści pięć złotych. Dwa dni dobrze szło, to teraz lotto musi zabrać. Taka kolej rzeczy, dlatego za wasze drapingi trzymam bardzo mocno kciuki, wygrywajcie jak najwięcej.
I co? Zapraszam na kolejne filmy i zachęcam do obejrzenia poprzednich. Do zobaczenia. Pa, pa!